Rząd obiecuje przełomowy budżet, rekordowe środki na bezpieczeństwo i zdrowie, ale jeśli zajrzymy w tabelę wymiar sprawiedliwości, zobaczymy drugi, politycznie elektryczny nagłówek. Trybunał Konstytucyjny plus 38%, Krajowa Rada Sądownictwa plus 62%. Czy to wreszcie koniec głodzenia instytucji, które od lat były tarczą i mieczem w wojnie o praworządność, a może zimna, transakcyjna kalkulacja, trade-off przed bataliami legislacyjnymi, wetami i orzeczeniami, które rozstrzygną o losie kluczowych reform rządu i prezydenta? Dziś rozkładamy te liczby na czynniki pierwsze. Pokażę, co dokładnie rośnie, skąd mają wziąć się pieniądze i jakie to może mieć skutki dla gospodarki, rynku pracy i politycznego układu sił w Warszawie. Co dokładnie rośnie? W projekcie ustawy budżetowej na rok 2026 rząd przewidział znaczące podbicie finansowania dwóch węzłowych instytucji: Trybunał Konstytucyjny plus 38% oraz Krajowa Rada Sądownictwa plus 62%. Jednocześnie rośnie też szeroka pula sądowa. Wydatki na sądy powszechne mają wynieść ponad 18,9 mld złotych, czyli plus 8,4% rok do roku. To już nie kosmetyka, to strukturalne wzmocnienie całego segmentu, który odpowiada za orzekanie, nominację i dyscyplinę sędziów. Czy to zwrot po latach cięć i zamrożeń? Wprost pojawia się pytanie, czy to koniec głodzenia, i zaznacza się, że ostateczny kształt wydatków zależy od Sejmu. Innymi słowy, to dopiero początek politycznej gry o miliardy w pionie sądowniczym. Kontekst makro. Na jakim statku płyniemy? Zacznijmy od ram budżetu. Projekt zakłada wydatki około 919 miliardów złotych, dochody około 647 miliardów złotych i deficyt do 271,7 miliarda złotych. W ujęciu PKB rząd mówi o około 6,5% deficytu. Wciąż wysoko, choć nieco mniej niż w roku 2025. Jednocześnie rząd zakłada wzrost gospodarczy 3,5%, średnioroczną inflację 3% i podwyżki w sferze budżetowej o 3%. Dwa parametry, na których stoją wszystkie plusy i podwyżki, także w sądach. Po stronie dochodów podatki mają dać 579,9 miliarda złotych, w tym CIT 80,4 miliarda złotych, z uwzględnieniem wyższej stawki dla sektora bankowego.
Ale uwaga, obsługa długu staje się coraz droższa. Ponad 71,8 mld zł na odsetki i dyskonto tylko od długu krajowego. To realne koszty tła, które konkurują o każdą złotówkę z Trybunałem Konstytucyjnym, Krajową Radą Sądownictwa i całym wymiarem sprawiedliwości. Finansowanie państwa. Ile pożyczymy? Na rynkach kluczowe jest nie tylko ile wydamy, ale jak to sfinansujemy. Najnowsze opracowanie wskazuje, że netto podaż bonów i obligacji skarbowych w roku 2026 ma wynieść około 240,8 mld złotych, mniej niż planowane wykonanie w roku 2025, a potrzeby pożyczkowe po wyłączeniu komponentu KPO pozostaną zbliżone do roku 2025, około 300 miliardów złotych. Innymi słowy, rząd sygnalizuje rynkom, że nie wysadzi podaży długu mimo wciąż wysokiego deficytu. To ważne dla kosztów finansowania, a więc i dla przestrzeni na takie ruchy jak podbicie wydatków Trybunału Konstytucyjnego i Krajowej Rady Sądownictwa. Równolegle budżet priorytetyzuje bezpieczeństwo. Obronność rośnie do około 4,8% PKB, najwyżej w NATO, co dodatkowo dociska inne działy do znalezienia oszczędności lub uzasadnienia wzrostów. W tym sensie każdy miliard dla sądownictwa musi być politycznie obroniony obok tarcz energetycznych, zdrowia i armii. Trybunał Konstytucyjny i Krajowa Rada Sądownictwa. Potrzeby, backlog i polityka. Co taki wzrost realnie zmienia? W przypadku Krajowej Rady Sądownictwa większy budżet to m.in. środki na obsługę postępowań nominacyjnych, dyscyplinarnych i administrację. W praktyce skracanie kolejek, cyfryzację procedur, wzmocnienie zaplecza prawnego. W Trybunale Konstytucyjnym pieniądze na obsadę merytoryczną spraw, informatyzację, tłumaczenia, publikacje i analitykę orzeczeń. Do tego dochodzi szeroki sektor. Sądy powszechne plus 8,4% oraz Sąd Najwyższy i inne instytucje z planowanymi podwyżkami funduszu płac, bo rząd otwarcie tłumaczy wzrosty w sądach m.in. waloryzacją wynagrodzeń sędziów i prokuratorów. To nie tylko polityka, to też odpowiedź na rynek pracy i presję płacową. Czy to rozwiąże problem? Częściowo, zależnie od segmentu. Wciąż słyszymy o dziurach i niedoszacowaniach, np. w prokuraturze, ale kierunek jest jasny. Przestajemy ścinać, zaczynamy dokładać. Pytanie brzmi, po co właśnie teraz i aż tyle? Trade-off czy normalizacja?
Tu dochodzimy do polityki. Równoległe spory rządu z prezydentem, łącznie z serią wet oraz głośne orzeczenia i spory wokół Trybunału Konstytucyjnego czynią z budżetu instrument nacisku i deeskalacji zarazem. Podwyżki dla Trybunału i Krajowej Rady Sądownictwa można czytać na trzy sposoby. Normalizacja instytucjonalna. Po latach zamrożeń i wojny o praworządność państwo przywraca tlen instytucjom, które mają działać szybciej i lepiej, zwłaszcza że rośnie obciążenie orzecznicze, a backlog spraw to realny koszt dla obywateli i biznesu. Polityczny trade-off. Rząd, grając o reformy, media publiczne, energetykę, podatki, wysyła sygnał do szeroko rozumianego wymiaru sprawiedliwości. Nie głodzimy was, potrzebujemy sprawnego orzekania. W tle konieczność szybkiego publikowania i wykonywania wyroków, aby uniknąć kolejnych kryzysów ustrojowych. Techniczna konieczność. Rosną płace w całym sektorze. Założenie plus 3%, rosną koszty energii i usług i zwyczajnie nie da się utrzymać roku 2025 po taniości. Do tego napływ spraw z obszaru prawa europejskiego i wojennego. Uchodźcy, sankcje, przetargi, bezpieczeństwo zwiększa nakłady pracy. Co na to finanse publiczne? Wzrosty w sądownictwie dzieją się nie w próżni, tylko obok rekordowych priorytetów. Obronność i ochrona zdrowia mają dostać najwięcej. Jednocześnie inwestycje jednostek budżetowych w planie na rok 2026 są niższe o blisko 9% rok do roku. To pokazuje, że w innych działach szukano oszczędności, żeby domknąć całość. Dodajmy jeszcze, że wydatki na 800+ w projekcie spadają o około 1 miliard złotych względem roku 2025. Do mikrokorekty, które razem mają oddać przestrzeń na priorytety, w tym na wymiar sprawiedliwości. Na rynkach kluczowy będzie koszt finansowania. Po serii komunikatów rządu i Ministerstwa Finansów inwestorzy obserwują, czy mimo wysokiego deficytu podaż długu nie wystrzeli. Sygnał o 240,8 mld zł netto krajowych papierów w roku 2026 jest tu kojący, ale wiele zależy od inflacji i stóp procentowych. Każdy punkt bazowy więcej w rentownościach to kolejne setki milionów na odsetki i mniej marginesu na ambitne dokręcenie sądów. Werdykt. Co to znaczy dla widza? Dla obywatela i firm. Jeżeli środki pójdą w kadry, cyfryzację i organizację pracy, dostaniemy szybsze orzekanie, krótsze kolejki i stabilniejsze orzecznictwo. To realna oszczędność czasu i pieniędzy, mniej zamrożonych projektów, mniej niepewności prawnej. Dla polityki większy budżet Trybunału i Krajowej Rady Sądownictwa może zredukować napięcia i ryzyko kolejnych kryzysów publikacyjnych czy podważania składów. Ale może też zostać odczytany jako wybieg taktyczny przed decydującymi starciami ustawowymi jesienią. Dla finansów, w roku, w którym deficyt ma pozostać wysoki, a obronność pożera rekordowy kawałek tortu, takie przesunięcia są testem priorytetów państwa. Na razie rząd pokazuje, że sądy i trybunały też są priorytetem. Pytanie, czy Sejm przybije pieczątkę bez cięć. Podsumowanie. Liczby robią wrażenie. Trybunał Konstytucyjny plus 38%, Krajowa Rada Sądownictwa plus 62%, sądy powszechne plus 8,4%. Można to czytać jako koniec głodzenia kluczowych instytucji i próbę przywrócenia sprawności wymiaru sprawiedliwości. Ale to również chłodna polityczna inżynieria w budżecie, który musi jednocześnie udźwignąć armię, zdrowie i drogi dług. Prawdziwy test przyjdzie, gdy zobaczymy tempo rozpoznawania spraw, terminy publikacji orzeczeń i stabilność kadr. Wtedy okaże się, czy było to paliwo dla jakości, czy tylko manewr pod jesienne głosowania. Jeśli interesują Cię najważniejsze wydarzenia w Polsce, polub ten materiał, zasubskrybuj kanał i napisz w komentarzu, co o tym sądzisz. Dzięki temu będziesz na bieżąco z kolejnymi analizami.